Plusy i minusy, jak zdecyduje się kobieta na bycie w parze z celebrytą, politykiem, osobą publiczną, czy policjantem, fun- funkcjonariuszem i tak dalej. Plusy i minusy. Ja to patrzę się z, z psychologicznej perspektywy, czy takiego życia na co dzień, jak ludzi też obserwuję. Pierwsze co, jeśli chodzi o to, jakby kobieta miałaby być z policjantem, detektywem, prawnikiem, politykiem, celebrytą, to jeśli kobieta jest wartościowa, to nie warto w ogóle wspominać o tym, że się jest z tą kobietą publicznie, tylko trzeba ten kontakt trzymać prywatnie. I najlepiej jak są a, różne nazwiska, chyba że jest sytuacja, że potrzebuje zmienić dane kobieta, no to wtedy się zmienia zupełnie jeszcze na inne nazwisko u tej dziewczyny. Też jest taka opcja. Um, I taka osoba, która miałaby być w parze z funkcjonariuszem, ze służbistą, z politykiem, z celebrytą, z tymi ludźmi, którzy są znani, popularni na całym świecie, to na dobrą sprawę dla tej kobiety, czy dla tego faceta, a to nie tyle sława, tylko ludzie sobie mogą myśleć po prostu, że to sława, o będę obok, o będzie super, a równie dobrze następnego dnia może cię nie być, bo cię mogą odstrzelić, bo ludzie, którzy są zazdrośni, mogą po prostu robić wszystko, co tylko się da, żeby rozpieprzyć ten związek, czy plotkami, czy jakimiś robić ci problemy, wypadki, blokować cię w robieniu różnych spraw. Z jednej strony można sobie pomyśleć, super, jak mam kogoś na wysokości, jako faceta, znajomego, rodzinę, czasem to pomaga. A natomiast, no, czy to jest bezpieczne? No mówię, no, pod kątem bezpieczeństwa to po prostu non stop możesz mieć sytuację, że będą cię napadać, że coś terroryści, cuda nie widzą. No mogą, może się po prostu dziać. Chyba że masz na to wyrąbane. No to w takim wypadku. I są dwie opcje zawsze do wyboru. Jedna jest taka, że kobieta czy facet mm, albo pokazuje się z tym człowiekiem publicznie, chociaż tego w ogóle nie polecam, albo po prostu jak dwie różne osoby prywatne i widzą się ze sobą też a, prywatnie. Nie na zasadzie, że publicznie, publicznie, tylko prywatnie. Na przykład w, tak, żeby nikt nie wiedział, że ta dwójka się spotkała. I to byłoby bezpieczne dla tych dwójki ludzi. A jak ludzie wywlekają to wszystko publicznie, na prawo i lewo, ci celebryci, pokazywać się, no tak jak mówię, są plusy i minusy. Jeśli facet wybierze sobie kobietę, która jest, nazwę to rozwiązłą, To, no to mu nie będzie szkoda, że tak powiem, pokazywać publicznie i wystawiać na ataki. Jakby ktoś z publicznych figur wybrał sobie po prostu taką kobietę, to jest prawdopodobieństwo, że po prostu może się nawet wystawić wśród pięciu, dziesięciu pięknych pań, najlepszych, najbardziej zajebistych, bo jakby ktoś je zabił, to i tak będzie miał to w dupie. A może nie jest to zabawny temat, ale ludzie tak po prostu robią. Mężczyźni. I kobieta może się cieszyć jako kobieta, że jest wybrana, że jest... Później cię nie ma i, że tak powiem, im nie będzie żal. To są tematy i są tematy. To jak na coś się decydujesz, jak idziesz na kasę, na fame i tak dalej, i na zasadzie to, co powiedziałam, to szykuj się na to, że jak będziesz tą najpiękniejszą, najcudowniejszą i co tylko, wszędzie będą cię pokazywać i tak dalej, to, ale jeszcze czegoś tam nie będzie, że tak powiem, no to, to do widzenia. Natomiast czy tak super byłoby być dziewczyną, super agentem? Ogólnie nie znam żadnego, bo nie znam. I ogólnie jeśli chodzi o, tak mi się wydaje, agenturę i te różne sprawy, takie wiecie, jest top secret, super, o, o, każda by po prostu wskoczyła do łóżka każdemu. To są single. To są najczęściej ludzie, którzy po prostu z krzaka na krzak, jak to mówię, i brać ślub w takich zawodach właśnie jak czy, czy policjant, czy figura jakaś publiczna, czy coś, czy aktorzy. Zdarzają się, zdarzają, bo są ludzie, którzy żyją wiele lat, ale częściej są takie sytuacje, że to jest po prostu, no z mojej perspektywy to jest niebezpieczne. I tyle. No i co o tym myślisz? Dla kasy i dla fejmu? Czy po prostu w ukryciu? Ja bym wybrała chyba opcję w ukryciu, że tak powiem, bo publicznie z kimś się pokazywać tak nie bardzo. Jeszcze w tych czasach, kiedy każdy o każdego jest zazdrosny, to najlepiej sobie po prostu ustawić na Facebooku a profil, czy na mediach społecznościowych zajęty, zajęta w małżeństwie, w czymś, nikt nie musi wiedzieć z kim. Bo w momencie, jak się dowiedzą, jak wiedzą, jaki masz związek, czy z kim jesteś, czy właśnie, czy tym bardziej z publiczną figurą, będą non stop ci się wpieprzać w twoje życie, co ty robisz, z kim robisz, gdzie idziesz, co jesz, jak sikasz, no po prostu. A ludzie tacy są i pewnie o tym wiesz.
No także z policjantem czy z agenturą i tak dalej, no wiecie co, no to się mówi, co kogo jara. Tylko na dobrą sprawę musisz też brać pod uwagę, że ci ludzie, którzy są najwyżej, najczęściej dopuszczają się kontroli i to taki, że będą ci non-stop sprawdzać, mogą ci cały czas sprawdzać telefon, mogą cię stalkować, mogą za tobą ludzi wysyłać, niby dla ochrony. Czasem dla ochrony, czy raczej nie. A są też sytuacje, że po prostu, no, jakby to powiedzieć, no to nie są trudne, to nie są łatwe związki. Związki publiczne przed innymi ludźmi nie są to proste związki, bo albo ludzie chcą się to wpieprzać jak cholera. I na dobrą sprawę tak samo z drugiej strony ci wielcy i wybitni mogą też dopuszczać się zdrad, pomówień, mogą być socjopatami, narcyzami, cuda niewidy, co najgorsze. A, i oni będą wykorzystywać tą drugą stronę, czyli ciebie w parze, i na ciebie wszystko przewalać, że to twoja wina, że to, bo dla nich jesteś w słabszej pozycji, dopóki cię utrzymują, a, czy finansowo, czy w każdy inny sposób, że widzisz, że po prostu chcą kontrolować, jak się ubierasz, co jesz, co mówisz, gdzie idziesz, jak wyglądasz, kupowanie ci różnych rzeczy, o których ty nie prosisz. Ogólnie najlepiej, jak baba robi, jak, jak to zwykłam mówić, to, co chce robić, czyli na przykład chcesz pracować tak, to pracujesz tak, chcesz pracować tu, to robisz to tu, a nie na zasadzie, że facet ma ci wszystko mówić, to robisz to, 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 to. Społeczeństwo mówi, że musisz być uwiązana do garów, robić to czy tamto. No, jest jak jest. Ludzie są po prostu przyzwyczajeni do tego wszystkiego, jak to wygląda, ale zobaczymy. Czyli reasumując, a życie z takimi ludźmi do, do prostych nie należy, ale jak i tak masz, że tak powiem, zrąbane życie, czemu nie? To jest i tak twoja decyzja, z kim jesteś w życiu, a nie twojej rodziny, nie twoich znajomych, nie ludzi z ulicy, nie obcych, a nie człowieka z telewizji. Ale jak lubisz podporządkowywać się innym, robić to, co ci inni mówią i być pomiatadłem, być służącą, no nie wiem, no, na usługach po prostu. Tylko żeby ktoś ci coś tam dawał, twój problem. Ja taka nie jestem. Ktoś mi powie, że mam ubierać czerwoną bluzkę, mam to w dupie, zakładam niebieską, jak chcę niebieską. Chcę, chcę coś ze sklepu, to ja nie chcę czegoś takiego, że facet kupi mi jakiś ciuch, czy jedzenie, czy picie, czy coś innego, przyniesie mi na zasadzie masz. Jak ja nawet tego nie lubię.
Ja chcę mieć swoją kasę, swoje finanse, swoje życie, swoje miejsce, gdzie mieszkam, robić to, co chcę. Mam w dupie kto co mi mówi. Nawet jak będą naciskać, mam to w dupie. I nie będzie czegoś takiego, że ktoś będzie mnie trzymał w jednym miejscu, nie będzie czegoś takiego, że ktoś będzie mnie stalkował, a ja później będę z tym człowiekiem. Kto co mi odpieprzył, do mnie nie wraca, kto chce wymusić, idzie do pierdla i to jest po prostu podstawowa zasada. I pozbywać się takich ludzi, którzy stalkują, nękują, nękają cię, łażą za tobą, nasyłają innych ludzi, bo to jest, to jest po prostu i tyle. No. To pozdrawiam.